Cześć wszystkim, ja jestem Nyko, mam dla Was solo modowanie aut, więc tak, do tego modowania będziemy potrzebowali, y, będziemy potrzebowali kosatkę, będziemy potrzebowali modowane, y, modowanego Terrorbite'a, albo modowane, y, modowanego Avengera, albo modowane mobilne centrum operacyjne, bo będziemy przerzucać mody y, z Terrorbite'a, z mobilnego centrum operacyjnego i z, i z Avengera będziemy przerzu- przerzucać mody na auta, które chcemy zmodować. Więc tak, co teraz robimy? Więc yy, bierzemy auto, które chcemy, bierzemy auto, które chcemy zmodować i wyjeżdżamy nim na zewnątrz. I bierzemy auto, które chcemy zmodować i wyjeżdżamy nim na zewnątrz. I będziemy przerzucać mody z Terrorbite'a oraz można też przerzucać mody nie tylko z Terrorbite'a, ale też można przerzucać mody z mobilnego centrum operacyjnego i, i z Avengera i z Terrorbite'a można przerzucać mody z tych trzech pojazdów dużych, z Terrorbite'a, z mobilnego centrum operacyjnego i z Avengera można przerzucać mody na auta. Więc tak, co robimy? Wyjeżdżamy teraz naszym autem, które chcemy zmodować, wyjeżdżamy z garażu i pamiętajcie, że nie może być to, y, y, auta musicie przetrzymywać w garażu zwykłym. Nie może być to ani salon gier, garaż w salonie gier, ani nie może być to y, klub nocny, garaż w klubie nocnym, ani w, ani w żadnej arenie, tylko musi być to zwykły garaż, na przykład Eclipse Tower, w którym macie mieszkanie i, i w takim mieszkaniu, na przykład w Eclipse Tower, w takim mieszkaniu, co macie, co macie w takim mieszkaniu, co macie po prostu auta zwykłe, w takim zwykłym mieszkaniu, no po prostu w zwykłym mieszkaniu musicie mieć auto, które chcecie zmodować. I teraz co musicie zrobić? Teraz musicie, teraz musicie wysiąść z auta i musicie zrobić tutaj rozróbę, tak żeby was policja goniła i żeby wam odholowali auto. Tak więc ja tutaj teraz właśnie robię rozrób, rozróbę i policja wam musi auto odholować, dlatego że właśnie, właśnie jest potrzebne właśnie to, żeby nam policja odholowała auto, bo później będziemy musieli dzwonić do asystentki, żeby nam, żeby nam asystentka y, odzyskała odholowany pojazd później w trakcie kolejnego glitcha. Tylko ja, widzicie, tutaj nie mogę zrobić poziomu pościgu, bo niestety tutaj mam Tutaj niestety mam bardzo mało tutaj różnych rakiet, różnych takich wybuchających rzeczy, ale już tutaj widzę, policja do mnie jedzie, także dobrze jest. I teraz po prostu musimy stać tutaj przy naszym aucie, żeby nam odholowali to auto, jak nas zabiją. Tak więc tutaj czekamy teraz, aż nas zabiją. Tak więc czekamy i czekamy, aż nas zabiją i jak nas zabiją i odholują auto, to wam powiem, co dalej robić. No dalej, zabijcie mnie wreszcie. Dobra, policja nas zabiła. Policja nas zabiła i nam teraz odholują auto. Dobra, odholowali nam auto. I teraz tak, teraz otwieramy sobie menu interakcji i wchodzimy w duże pojazdy. Tutaj kosatka, musicie mieć do tego kosatkę też. I teraz tak, jak tutaj nacisnę wezwij kosatkę, to wtedy szybko wchodzę w kontakty w telefonie i dzwonię do sa-, do asystentki, żeby, żeby nam, y, żeby, żeby po prostu odzyskała nasz odholowany pojazd. I to teraz właśnie tak robię. Teraz tutaj wciskam tutaj wezwij kosatkę i szybko dzwonię tutaj do asystentki. I teraz tutaj musimy spamować A. Na Xboxie musimy spamować A, na P S cztery musimy spamować, na P S cztery musimy spamować X, żeby potwierdziło. Dobra, i teraz jak widzicie, tutaj teraz jak widzicie na minimapie, to tutaj auto nam się pojawiło tutaj, y, w tym miejscu, gdzie, w tym miejscu, gdzie jest tutaj teraz, y, kosatka, to tutaj zamiast kosatki mamy tutaj teraz auto. I tak musicie wie-, właśnie mieć tak jak ja, tylko że akurat podczas transmisji mi się coś tutaj dzieje. Dobra, musicie mieć tutaj właśnie auto na miejscu kosatki. Musicie mieć tutaj auto na miejscu kosatki. Czekajcie, muszę zresetować live'a. Dobra, jak już macie taki efekt jak ja, że macie auto na miejscu kosatki, to teraz po prostu, teraz jak już macie taki efekt tak jak ja, że macie auto, yy, auto macie na miejscu kosatki, to teraz, to teraz znowu otwieracie menu interakcji i wzywacie waszego modowanego, yy, Terrorbyte'a, czy tam, yy, czy tam mobilne centrum operacyjne albo Avengera, zależy z czego chcecie przerzucać mody.
Tak więc wzywacie tutaj waszego Terrorbite'a teraz. Ja tutaj właśnie teraz wzywam swojego Terrorbite'a. Dobra, jak już wezwiecie waszego Terrorbite'a, to wam się tutaj jeszcze pojawi wasze stare auto. Jeszcze nie zmodowane, tylko jeszcze i je-, jedziecie tego, bierzecie to auto i jedziecie teraz do Terrorbite'a. Teraz bierzecie to auto i jedziecie do Terrorbite'a. Tak jak ja to właśnie robię. I jeszcze wam powiem, że glitch działa na każdej platformie. Nie wiem jak na P C, ale glitch działa na Xboxie i na P S cztery. Także glitch jest dla graczy, którzy grają i na Xboxa, i dla tych, którzy grają na P S cztery. I sorry, że mam akurat kłopoty z live'em na Twitchu, bo używam Twitcha do nagrywania i mam akurat problemy z live'em na Twitchu i dlatego mam, dlatego mi się zacina. Dobra, jak widzicie, mamy tutaj nasze modowane auto. Właśnie tutaj zamiast Terrorbite'a tutaj mamy nasze modowane auto i na minimapie pokazuje nam, że to jest Terrorbite, ale to jest nasze modowane auto i to jest po prostu Terrorbite zamieniony, y, w nasze auto modowane. I teraz co jedziemy? Teraz no, co robimy teraz? Teraz po prostu jedziemy do naszego garażu, z którego teraz jedziemy do naszego garażu Eclipse Tower i wjeżdżamy tym Terrorbyte'em, czyli tym autem zmodowanym, które mamy. Wjeżdżamy do naszego garażu. Jak widzicie, ładnie się prezentuje to auto, bardzo ładnie i możecie w ten sposób sobie, y, pomodować dużo różnych aut. Jak na przykład macie, y, na przykład do jakiegoś auta macie zablokowany kolor i nie możecie dać jakiegoś koloru do jakiegoś auta, bo macie zablokowane, to wtedy po prostu możecie przerzucać mody z Terrorbite'a, dlatego że na Terrorbyte'cie i na Avengerze i na mobilnym centrum operacyjnym macie odblokowane wszystkie kolory do macie odblokowane wszystkie kolory do wszystkich aut. No i teraz tak, tutaj teraz mamy tutaj teraz tak, że tutaj Terrorbite'a mamy tutaj, y, w garażu i teraz co robimy? Otwieramy znowu menu interakcji i tutaj duże pojazdy, Terrorbite i odeślij Terrorbite'a do przechowywalni. Teraz tutaj wciskamy odeś-, odeślij Terrorbite'a do przechowywalni.
I będziecie mieć tutaj taki efekt, że wasze auto za chwilę wam zniknie i wam się pojawi z powrotem. Tak jak ja tutaj właśnie miałem, że mi auto znikło i pojawiło się z powrotem. To wy właśnie też taki efekt będziecie mieć. No i to już by było na tyle. Macie już tutaj auto zmodowane. Teraz, żeby zapisać to auto, to po prostu, y, zmieniacie strój, na przykład na jakiś inny. Żeby wam się gra zapisała, to zmieniacie strój na jakiś inny. No i macie tutaj teraz auto wasze zapisane, to już jest wasze modowane auto, y, które macie zapisane w garażu. No i to by było na tyle. W ten sposób możecie przerzucać mody nie tylko z Terrorbyte'a, ale też z mobilnego centrum operacyjnego i z Avengera. I glitch działa na każdej platformie. Działa na P S cztery, działa na Xboxie i na P C też powinno działać, ale nie jestem pewien. No i to już by było na tyle w tym odcinku. Jak widzicie, auto moje się tutaj, modowane auto się tutaj bardziej, bardzo ładnie tutaj się prezentuje, mode-, modowane auto moje. Jak widzicie, moje modowane auto się tutaj bardzo ładnie prezentuje. Bardzo ładne tutaj auto. I w ten sposób na przykład możecie przerzucać mody z Terrorbyte'a, jak na przykład do jakiegoś auta chcecie dać jakiś kolor, który macie zablokowany, bo na przykład musicie rozegrać jakiś wyścig albo musicie jakieś skoki kaskaderskie porobić, coś po prostu musicie porobić, żeby do jakiegoś auta odblokować jakiś kolor i nie możecie dać tego koloru do waszego auta, dlatego że macie zablokowany, to wtedy na Terrorbyte'cie macie, do Terrorbyte'a macie odblokowane wszystkie kolory i po prostu modujecie Terrorbyte'a, czyli po prostu modyfikujecie Terrorbyte'a na taki kolor, jaki chcecie mieć auto, do którego macie zablokowany ten kolor i po prostu przerzucacie później w ten sposób mody z Terrorbyte'a do auta, którego chcecie i po prostu wtedy będziecie mieli, jak na przykład tutaj do tego auta ten kolor, który teraz tutaj mam, mam zablokowany do tego auta, bo muszę rozegrać jakiś wyścig czy jakieś skoki kaskaderskie i ja tutaj do tego auta ten kolor mam zablokowany, ale dzięki temu modowanemu, yy, dzięki temu, że przerzuciłem mody, yy, z Terrorbyte'a do tego auta, to mam tutaj to auto, do tego auta mam tutaj, y, odblokowane. No i to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli Wam się podobało, to lajkujcie, subskrybujcie. No i to by było na tyle. Jeszcze Wam pokażę solo kopiowanie aut, które się pojawiło ostatnio. Nowe solo kopiowanie aut, które działa na każdej platformie tak samo.
No i to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli Wam się podobało, lajkujcie, subskrybujcie i no i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.